Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak ustawić sześciocyfrowy kod dostępu na Twoim iPhone'ie. Aby ustawić sześciocyfrowy kod dostępu, przejdź do ustawień. Następnie w ustawieniach przewiń w dół, aż znajdziesz Face ID i kod dostępu, a następnie wprowadź swój obecny kod dostępu, jeśli go masz. Następnie przewiń w dół, aż znajdziesz zmień kod dostępu lub jeśli nie masz kodu dostępu, to będzie napisane włącz kod dostępu, a następnie wprowadź swój obecny kod dostępu, jeśli go masz, a potem wprowadź nowy kod dostępu. Może być domyślnie ustawiony na 6 cyfr, ale jeśli nie, możesz kliknąć na opcję kodu dostępu, a tutaj są 4 opcje do wyboru. Wybiorę sześciocyfrowy kod dostępu, a teraz wprowadź nowy kod dostępu. Następnie wprowadź, aby potwierdzić. A teraz kod dostępu został zmieniony, możesz kliknąć na gotowe, a przez następne 72 godziny Twój poprzedni kod dostępu może być użyty do zresetowania nowego kodu dostępu, jeśli go zapomnisz. A po tym okresie będziesz mógł odblokować swojego iPhone'a tylko za pomocą nowego kodu dostępu, więc powinieneś go zapamiętać. Teraz spróbujmy odblokować naszego iPhone'a. I jak widzisz, teraz ma 6 cyfr. Mogę go odblokować. I to wszystko na dziś. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Do zobaczenia raz.